Każdy z nas ma swojego tatę lub potocznie też mówiąc ojca. I dzisiejszy odcinek zatytułowałem Nie bądźcie jak wasi ojcowie. Zapraszam do oglądania. Dzisiejszy odcinek będzie w oparciu o kolejną księgę z Pisma Świętego, z kanonu Pisma Świętego, dokładnie o księgę proroka Zachariasza. I kiedy czytałem tą księgę, to w pierwszym rozdziale tej księgi natrafiłem na taką wypowiedź, y, którą Bóg skierował przez proroka Zachariasza do narodu izraelskiego, do tej grupy osób, która powróciła z niewoli babilońskiej, w takich słowach. Ja przeczytam te słowa, a więc będzie to czwarty werset pierwszego rozdziału Księgi proroka Zachariasza. I Pan Bóg mówi tak: nie bądźcie jak wasi ojcowie, do których przemawiali dawni prorocy, mówiąc: tak mówi Pan zastępów, odwróćcie się od waszych złych dróg i od waszych złych czynów, lecz oni nie usłuchali i nie zważali na mnie. I piąty werset jeszcze przeczytam. Gdzie są wasi ojcowie? I dlatego dzisiejszy tytuł rozważania dzisiejszego, który chciałbym zaproponować, nosi tytuł Nie bądźcie jak wasi ojcowie. I prawdą jest, i należy to zaznaczyć, że nie wszyscy ojcowie są złym, negatywnym przykładem dla swoich dzieci, ale bywają ojcowie, którzy są dobrym przykładem. I tego typu tematyka, którą dzisiaj poruszam, nie dotyczy wszystkich, ale są przypadki i obawiam się, że dosyć często, że nasi ojcowie wywarli lub przekazali nam zły przykład, który do dzisiejszego dnia ma na nas wpływ. I podobnie było także w przypadku tego pokolenia, do którego prorokował prorok Zachariasz. Ich ojcowie byli złym przykładem nieposłuszeństwa i krnąbrności wobec Boga, wobec Bożego Słowa, wobec Bożego prawa. I spotykamy często takich ludzi, którzy mówią: nie zmienię swoich przekonań, nie zmienię swojej wiary, nie zmienię swoich zasad postępowania, bo tak czynił mój dziadek, tak czynił mój ojciec i tak będę też czynił i ja. I też podobne przykłady są też w Biblii. Na samym początku Biblii, w pierwszej księdze Mojżeszowej widzimy taką postać, która też tak mówiła, która też tak przekazywała, skoro mój ojciec tak robił, to ja będę jeszcze, jeszcze bardziej źle czynił.
I to jest negatywny przykład. To jest przykład, którego powinniśmy wystrzegać, którego powinniśmy omijać. A mimo wszystko gdzieś w naszym życiu te negatywne cechy naszych ojców, one się pojawiają. I dlatego Pan Bóg wychodzi naprzeciw i przez proroka Zachariasza, a dzisiaj także, także i do nas dzisiaj, chce powiedzieć, że są pewne postawy naszych ojców, które nie są negatywne. Jedną z takich podstawowych postaw naszych ojców jest to, że wielu z nich nie uwierzyło w Pana Jezusa Chrystusa. Wielu z nich odrzuciło powołanie, które Bóg do nich skierował w przypadku osób niewierzących. Natomiast w przypadku osób, które uwierzyły w Pana Jezusa, bywają ojcowie, którzy pomimo tego, że wierzyli, byli członkami lokalnego kościoła, byli złym przykładem dla swoich dzieci. Byli przykładem także krnąbrności, upartości. I Pan Bóg się pyta, nawet kiedy my się powołujemy na swoich rodziców, kiedy mówimy, tak robił mój ojciec, tak robili moi rodzice, to Pan Bóg się pyta, gdzie są ci wasi ojcowie? Jak oni skończyli? Jakie było ich życie? I kiedy my analizujemy to, to negatywne życie naszych przodków, to wyciągamy jeden wniosek. To życie było takie, które nie warto naśladować. Życie, które nie było takim życiem dodatnim, życiem na plus, ale nawet na nas samych miało zły wpływ. I w dzisiejszym odcinku chciałbym zaapelować do nas wszystkich. Jeżeli widzimy jakieś negatywne postawy naszych ojców, to my ich już tych negatywnych postaw nie powielajmy, ale wyciągnijmy wnioski z ich postaw i angażujmy się w sposób prawidłowy w życie dla Boga, w służbę dla Boga, w posłuszeństwo Bogu, aby nie być pokoleniem ludzi przekornych, którzy nie służyli Bogu i nauczyli kolejne pokolenie nieposłuszeństwa i krnąbrności. Dzisiejszą refleksją, którą chciałbym się z wami podzielić, to jest to przede wszystkim, żebyśmy zawsze naśladowali dobre postawy, które są korzystne i pozytywnie wpływają na nasze życie. Zostańcie z Panem Bogiem.
Subskrybuj nasz kanał. Będziesz na bieżąco z nowymi odcinkami.